Bóg jest dobry, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Bóg jest dobry. Bóg jest wielki, Bóg jest wspaniały. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Boże, dziękuję za Twojego łaskę, dziękuję za Twoje miłości. Dziękuję, że jesteś pośród nas. Kochamy Ciebie i błogosławimy Twojego imię. Alleluja. Najwyższe imię ma Jezus. Najwyższe imię ma Jezus. Najwyższe imię ma Jezus. Boże, dziękuję. Jesteście dobry i wspaniały. Błogosławimy Twojego imię. Halleluja. Witamy Ewelina, błogosławię Ciebie w imieniu Jezusa Chrystusa. Bóg jest dobry. Zapraszamy wszyscy. Dzisiaj jest dobry dzień. Jesteśmy w obecności Jezusa Chrystusa. Kochamy Jezusa i błogosławimy Jego imię. On jest dobry, On kocha nam i On ma wielki plan dla każdego z nas. Amen. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Oh, halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Boże, dziękuję za Twoją łaskę, dziękuję za Twoje miłości, dziękuję za każdą osobę, która dołączy dzisiaj. Ogłaszamy w imieniu Jezusa Chrystusa, że dzisiaj jest dobry dzień, w Twojej obecność. Boże, zapraszamy i robi wielkie i wspaniałe rzeczy. Amen. Kochani, Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały, Bóg jest wielki, On jest kochający, On ma wielki plan w naszego życia, kochamy Go teraz i na zawsze. Amen. Słowo Bożego jest jasne, kiedy Jezus rozmawia tutaj, On pokaże, że my musimy trwać w Jego słowa. Kiedy trwamy w Słowo Bożego, będziemy zobaczyć błogosławieństwo, będziemy błogosławić, będziemy zobaczyć Boże łaska i Boże miłości. O, halleluja. Dzisiaj mamy takie ciekawe słowa tutaj, które jest bardzo, bardzo dobre. Ewangelia Jana 8, 7. Zaczynamy od 7 werset tutaj. O Boże, kochamy Ciebie. Bóg jest dobry. <laughs> Alleluja. Bóg jest dobry. Bóg jest dobry. Słowo Bożego mówi.
Słowo Bożego mówi, a gdy nie przestawili go pytać, podnosi się i powiedziała do nich: kto z was jest bez grzechu? Nie pierwszy rzuci w nią kamieniem. Kto z was jest bez grzechu, wyrzucić kamień na nią. Jezus tutaj, on spotyka z faryzeusza ludzi, którzy myślą, że są święci niż Ducha Świętego, on zna wszystko, wie wszystko, robi dobre niż każde rzeczy. A kiedy Jezus jest przy te ludzi, te ludzie stoją i one zaczynają mówić do Jezusa, że ta kobieta, spotyka ta kobieta w cudzołóstwo. A Jezus przyjedzie tutaj, robi coś, bo ta kobieta jest nieczysta, jest nieświęta, dobre, robi co w życiu taka kobieta. Jezus, co my musimy zrobić? Potępiać ta kobieta, zabić ta kobieta, daj nam pozwolenia, mówi do nas, co robisz. Zobacz, mamy kamienie tutaj. Chcemy, aby ta kobieta umierała. <laughs> Jezus nie przyjechał tutaj zabić ludzi. Jezus nie przyjechał potępiać kogoś. Jezus przyjechał, aby ludzie mieli życie, a życie w obfitość. Jezus przyjechał, żeby uwalnia ludzi, zmienia całkowite życie dla ludzi. Jezus przyjechał, aby ludzie doświadczyć Jego miłości i realne życie, które On ma. Jezus przyjechał, umarł dla nas, aby każdy z nas miał Boże rodzaj życia w Niego. A Jezus patrzy na nich, one mają inne obrazy Jezusa, one mają inne nastawienia, one myślą inaczej, a one patrzą na Jezusa i mówi: Jezus robi to, wyrzuca, pozwoli nam, dam nam pozwolenia, żeby wyrzucić kamienia do ta kobieta. A Jezus patrzy na nich, patrzy na nich, patrzy na nich. Biblia mówi, że Jezus zaczyna pisać na podłogi, na podłogi. On pisze, on pisze, on pisze, a potem wraca do nich i mówi: kto nie ma grzech między was, pozwoli, aby to było pierwsza osoba, będzie wyrzucić kamienia na ta kobieta. Kobieta wygląda pełne grzechy, kobieta wygląda bez nadziei, kobieta wygląda, że ona naprawdę posługuje śmierci. Oczywiście ona robiła grzechy, a nagroda grzechu jest śmierci. Ale Jezus patrzy na te ludzi, mówi: wy, zobacz waszego nastawienie. Jesteście gotowe potępiać ile ludzi, ale nie jesteście gotowi zobaczyć waszego serca. I to dotknąłem, rano kiedy wstałem, zaczynam czytać wersety, dotykało mnie bardzo. Zobaczcie w twojego życia, ile razy myślimy, że inni ludzie są najgorsi niż my.
Ile razy myślimy, że inne ludzie nie mają relacji z Bogiem, my mamy. Ile razy myślimy, że inne ludzie nie mają Boga, my mamy. Ile razy myślimy, że inne ludzie nie są razem z Jezusem, a my tylko jesteśmy z Chrystusem. Ile razy my patrzymy na inne ludzi i mówimy rzeczy, które możemy mówić negatywne, nawet rzeczy, które zabiją inne ludzi duchowe. Ale to Słowo Bożego mówi, jeżeli nie masz grzech, bądź pierwszej osoby wrzuć kamienia. A tutaj w inny sposób jest, jeżeli sama umierała dla twojego grzechu. Dzisiaj to wersety praktycznie może być w taki sposób. Jeżeli sama umierał dla własnych grzechy, jeżeli sama zbawił samemu, jeżeli jesteście własnym zbawicielem, jeżeli jest to twoje krew, które umył twojego grzechu, bądź pierwsza osoba, która będzie wyrzucić kamienie do innych ludzi. To jest taki jeden rzecz, który musimy rozumieć tutaj. Bóg nie powoła nawet jeden z nam, żeby potępiać jeden i drugi. Bóg powoła nam pokazywać Jego miłości. A jesteśmy powołani, idzie do miłości i głosić Słowo Bożego do wszystkich ludzi. A przyjdzie momenty, które my jako wspólnoty, my jak ludzie kochają Boga, możemy budować taki hipokryty, rodzaj hipokryty, charakter, nastawienia, które zabiją innych ludzi. Przed ludźmi wyglądamy, jesteśmy najlepsi, jesteśmy duchowi, jesteśmy święci, kochamy Boga, znamy Słowo, ale naszego serca nawet nie jest blisko Boga. I Bóg chce, aby nawet między nami nie było nawet jedna osoba, która stoi w miejscu, które potępia innych ludzi. Bo Boże miłości jest ponad wszystkie rzeczy. I Bóg chce, aby każdy z nas, Bóg chce, aby każde dziecko Boże otwierał jego serca. Bóg chce, aby każde jego dzieci ufał go najbardziej i chodził do tej miłości Chrystusa do wszystkich ludzi. Kochana, czy rozmawiałeś kiedyś z osobą, która pyta ciebie pytania, a te pytania robi siebie taki najgorsza osoba na cały świat? Czy rozmawiałeś kiedyś na osoba, która jest wierząca, mówi, że wierzy w Boga, ale rozmowa ta osoba prowadzi ciebie do miejsca, które jest takie zniszczy ciebie. Dzisiaj słowo jest tutaj. Jeżeli nie masz grzechy, bądź taka osoba, która wrzuca kamienie do innych ludzi. Tutaj nie chodzi o logikę, tutaj nie chodzi o twoje takie strategia, które nie ma sensu w Królestwo Bożego. Chodzi o duchowe życie. A najbardziej wiele razy patrzymy na te ludzi, które są słabe w duchu. Idziemy do tych ludzi, dotykamy tych ludzi, zniszczymy tych ludzi. I Bóg mówi, nie, nie wolno robić takie rzeczy.
Nie wolno robić takie rzeczy. Zaczyna ze Słowa Bożego. Pozwoli, aby Duch Święty działał przez nas. A Bóg jest dobry. Bóg jest wspaniały. Bóg chce robić dobre, wspaniałe rzeczy w naszego życia. Zachęca Ciebie, dziecko Boże. Wszędzie, które jesteście, ufać Pana Jezusa Chrystusa. Wie, że On umarł dla siebie na krzyżu, a nie brata w kościele, nie brata, który spotykał na ulicy. Daj Twojego życia do Jezusowi. A inne osoby mogą myśleć, pastor teraz się wspiera ludzi, którzy robią grzech. Słuchaj, co Jezus robi. Ósmy rodzaj mówi. A znowu schyliwszy się, pisał po ziemi. A gdy oni to usłyszeli, będąc przekonani przez sumieni, odchodzili jeden po drugim, począwszy od starszej aż do ostatniej. Pozostał tylko sam Jezus i ta kobieta stojąca pośrodku. Co tutaj chodzi, że te wszyscy ludzie, którzy oskarżyli ta kobieta, one wszyscy widzieli, że sumienie rozmawiało z nimi i powiedział, nawet te, które potępia ta osoba, nie jesteście ok. To nie potępia innych ludzi, aby nie byli potępione. Robi to jest takie Królestwo Bożego. Taka jest natura w Królestwo Bożego. Nie potępia innych ludzi. Nie bądź święty niż Duchu Święty. Nie mieć duchu faryzeusza. Duch faryzeusza myśli, że my jesteśmy na święci niż wszyscy ludzie. I tutaj niebezpieczne jest, że ludzie budują picha. Ludzie budują taki rodzaj picha. O, zobacz, my jesteśmy taki najświęci, jesteśmy taki, a to zniszczy wiele ludzi. Zniszczy wiele ludzi. A Biblia mówi, że one, kiedy słyszeli, co Jezus powiedział, one wszyscy pojechali. A tutaj teraz został tylko Jezus i ta kobieta. To jest najwspanialsze momenty, które ty można rozumieć, że wszyscy oskarżyciele, ludzie, którzy stoi przeciwko ciebie, więcej nie mają. Nie musimy skupić się na negatywność, które ludzie mówią, musimy skupić się na rzeczy, które Bóg mówi do nas. Ty sama na sama z Jezusem zmienia całkowicie twojego życia. Szuka to momentu, który będzie się sama na sama z Chrystusem. Szuka te momentu, który będzie sama na sama z Niego. Bądź tylko z Jezusem, pozwoli Go manifestować Jego moc w twojego życia. Momenty, które mamy sam na sama z Chrystusa, będziemy zobaczyć Jego moc, Jego łaska, Jego zwycięstwo, Jego majestat, Jego namaszczenia manifestować w naszego życia. Bóg chce, aby każdy z nas był osoba, która pozwoli Pana Jezusa Chrystusa manifestować Jego moc w naszego życia. A zaraz teraz to Jezus mówi tutaj. A 10 wersetu mówi, a Jezus podnosił się, nie widząc nikogo oprócz tej kobiety. Powiedział do niej, kobieta, gdzie są ci, którzy ci oskarżali?
Nikt się nie potępił? Ona odpowiedziała: nikt, Panie. A Jezus powiedział do niej: a i ja ciebie nie potępiam. Idź i już więcej nie grzesz. A teraz Jezus powiedział do ta dziewczyna: ja też nie potępiam ciebie, ale zobacz, idź, więc nie robi grzechy. Idź więc nie robi grzechy. Idź więc nie robi grzechy. I to jest kluczowe. My nie jesteśmy powołani potępiać ludzi, ale jesteśmy powołani pomagać ludzi być wolni od grzechów. Nie dzwoni tylko do brata czy do siostry. Nie pomaga to brata, żeby miał zwycięstwo nad grzechem, ale te potępia te brata, żeby nie miał zwycięstwa nad grzechem. Potępienia nie zbawia nikogo. Potępienia nie pomaga nikogo. Potępienia innej strony robi osoba czucie najgorsze, a potem kiedy osoba czuje najgorsze, ta osoba idzie w miejsce, które on nie chce nawet robić niczego dobrego. Dlatego zachęcam was, jak i bracia i siostry, żeby mieli nastawienia w naszego życia, które podnosi inne, pomaga innym ludzi. Pomagamy innym ludziom, by wzrastać i iść naprzód. Może być ty masz wiedzę o Słowo Bożego, inna osoba nie ma wiedzy. Nie chodzi o gramatykę, jaki jest dobry. Jeżeli chodzi o gramatykę, ja dzisiaj nie głosiłem Słowo Bożego po polsku, bo moja gramatyka łamanie, niedobre wykładanie moje, nawet moje, jak ja mówię, nie, to jest inaczej. Nie chodzi w taki sposób. Duch Święty nie wygląda, jak jest twoje tonacja, jak jest twoje gramatyka. Duch Święty wygląda, jak jest twoje serce. Nie chodzi o wiedzę, którą masz, ile Pismo Święte, fragmenty czyta codziennie. Czasami możemy czytać codziennie i tylko my znamy prawa mojżeszowe. Jest napisane w prawo mojżeszowe. Jeżeli kobieta robi to, ta kobieta powinna dostać uciekać, a dziewczyna musi umierać. Faryzeuszy nastawienia. To są faryzeuszy nastawienia. One wybierają ludzi potępiać, a wybiera się ludzi zostawić. Kochana, grzech jest grzech. Czy mężczyzna czynił, czy kobieta czynił, grzech jest grzech. Ale jeden rzecz, który Jezus mówi tutaj, on mówi: idź, a więcej nie robi grzechy. A teraz ja mówię tutaj, niezależnie czy jesteście żółte, zielonoświątkowe, czy Szekina, czy nie wiemy, katolicy, każda osoba, ja mówię do was codziennie, nawet Szekina nie zbawia. Kościół nie zbawia nikogo. Kościół nie będzie zbawić ciebie. Katolicy nie zbawia ciebie. Nie wiemy, zielonoświątkowe nie zbawia ciebie. Baptystu nie zbawia ciebie. Szekina nie zbawia ciebie. Tylko Jezus zbawia.
A jeżeli twoje nastawienie jest budowanie w kościele, to jest twoje drogi do piekła. Jeżeli twoje Bogu jest twoje kościoła, to jest twoje drogi do piekła. Naszego wiara, naszego tożsamość nie jest w religia, jest w Jezusie. Dlaczego Jezus tutaj, ona ma sama ta kobieta, one mają one on one. A teraz one są w tej jeden moment, one zaczyna rozmawiać. Jezus mówi, ja ciebie też nie potępiam. Możemy tylko słuchać prawdy od Jezusa w momencie, który dajemy czasy do Jezusa. Możemy tylko słuchać głosy Jezusowi w naszego życia. Momenty, które jesteśmy poddani do Jego wola. My chcemy, aby Jezus robił, co On chce robić w naszego życia. Co otwiera Twojego serca i pozwoli, aby Pan Jezusa Chrystusa manifestował Jego łaskę, Jego wolę w Twojego życia. Kochani, zachęcam was, jak dzieci Boże, jak ludzi namaszczoni i powołani z Bogiem. Otwiera Twojego serca, ufasz Pana Jezusa Chrystusa, pozwoli Go, aby On manifestował Jego łaska przez Ciebie. Nic możemy zrobić bez łaska Bożego. Nic możemy zrobić bez miłości Chrystusa. Nic możemy zrobić bez bycia poddanym do Pana Jezusa Chrystusa. Jeżeli Twojego życia nie należy do Chrystusa, kochana, to jest wielki, wielki błąd można robić w życiu. A wielu ludzi będą mówić, ale Jezus jest jeden. Amen. Jezus jest jeden. Nawet ludzie, którzy są muzułmani, oni mówią, że Jezus jest Isa. Ale czy są zbawieni przez Jezusa? Nie. On nie wierzy w Jezusa Chrystusa. Oni mówią, że Jezus nie jest Boga. Jezus nie jest Synem Bożego. Oni nie wierzą, ale mówią, ty mówisz o Jezusa, ale jaki Jezusa, który ty mówisz? Który Jezusa, który ty wierzysz? Osoba, która wierzy w Jezusa, osoba, która jest nowe narodzenia, jest to osoba, która nie ma miszmak, jest to osoba, która nie ma zamieszania. A osoba, która nie ma zamieszania, jest to osoba, która pozwoli, aby Bogu działała przez niego. A pytanie jest, czy ty pozwoli, aby Bogu działał przez ciebie. Jeżeli nie pozwoli Boże działania w twojego życia, marnuje twojego czasu. Marnuje wielki twojego czasu. I nie może być wierzący, który stoi w miejscu, które mówi, okej, o, tak Bóg jest, o, Bóg jest dobry, o, ja uwielbiam Boga, ale kościelny, religijny, to jest faryzeusza ducha. Faryzeusza ducha nie zbawia ciebie. Jezus mówi, idź i więcej nie robi grzechy. To znaczy, idź i więcej, już poznałeś prawdę, już poznałeś moje miłości, już miałeś czasy razem ze mną. Kochany, idź teraz, a więcej nie robi grzechy.
Idź teraz, a więcej nie wraca do bałagan. Idź teraz, a więcej nie robi tak samo, jak robiłeś wczoraj. Idź teraz, a więcej nie wraca do tej twoje stare życie. Wierzę w Boga, pokutowałeś, dawałeś twojego życie Jezusowi. Kochana, idź naprzód. A teraz pytania, osoba nowe narodzenia. Czy osoba, jeżeli osoba jest nowe narodzenia, można zgubić zbawienia? Już zgubiłeś to zbawienie. Nawet nie jesteś zbawiony, bo osoba zbawiona nie ma takiego rodzaju pytania. Jak ty, osoba zbawiona, masz relację z Bogiem, a myślisz, czy ja będę zgubić to? Czy jeżeli ja robię grzech, będę zgubić? Jeżeli masz jest więcej potrzebne grzechy twojego życia, nie masz prawdziwej pokuty. Prawdziwe pokuty uwalnia nam od grzechu. Uwalnia nam od grzechu, uwalnia nam od grzechu, uwalnia nam od grzechu. Nie potrzebuję kazania od pastora, potrzebuję Ducha Świętego. Kiedy masz Ducha Świętego w twojego życia, On pokaże ciebie, że grzech jest źle, grzech nie jest dobre. A jeżeli jesteście wierzący, który tylko czeka, aby pastor mówił, że jest źle, to znaczy szuka instrukcja. Ty szuka tylko instrukcja, nie macie relacji z Bogiem. Więc mamy relację z Bogiem. Uzależniony od papieża, osoba dostaje wolność z jakiego powodu? Jezus Chrystus jest Panem. Inna osoba, która może być jest w narkotyka, jest w różne rzeczy, ta osoba, a nie ma Jezusa, ale z powodu mocy Chrystusa przyjdzie ta osoba, osoba jest wolna. My wszyscy potrzebujemy Jezusa. Ale kochana, nie ma osoba, która jest powołana bycie oskarżyciela. Oskarżyciel, oskarżyciel, Oskarżać innych ludzi. Nie ma osoba. Nie oskarży ludzi, nie. To nie jest wola Boga. Ale Bóg nie chce, aby my oskarżyli ludzi. Co robisz teraz? Otwiera twojego serca, ufasz Pana Jezusa Chrystusa i pozwoli, aby On manifestował Jego łaskę w twojego życiu. Kochamy was, kochani. Dziękujemy Bogu za Jego łaskę i Jego miłość. Dziękujemy Bogu za Jego zdolność, którą dawał do nas, jak i dzieci Boże. Ale tutaj zachęcam was, nie bądź faryzeuszem. Czasami my patrzymy na ludzi niewierzącami, katolicy, czy protestancki, czy inni ludzie z innych kościołów i zaczynamy potępiać te ludzi. Nie potępia ludzi. Ale prawda jest. Prawda teraz jest. Osoba, która jest w grzeche, czasami musimy mówić, no bracie, pokutować twojego grzechu. Jezus niedługo wróci. Daj twoje życie Jezusowi. Kiedy my idziemy głosić Ewangelię, nie musimy robić zmuszeni, nie musimy zmusić ludzi. Teraz, teraz, nie, nie chodzi o siłę, chodzi o miłość.
Są ludzie, którzy modlą się, o Panie Jezusa, daje życie do Ciebie, a nie są zbawieni. Chodzi o serca. Czy ta serca idzie z Jezusem? Czy ta serca ma jeden i jeden z Jezusem? Kiedy mówi, Jezus, jestem tutaj, przyjdź w mojego serca, całe pragnienie. Czy zmienił Twojego nastawienia? A jeżeli już pokutował Twoje grzechy, a jeszcze kontynuujesz bałwochwalstwo. O, wie co, ja pokutowałem, wierzę w Boga, ale wie co, byłem na Chiny, mamy moje takie statuty, tam Buddha, o, to dobre, nie ma problemu, mogę mieć to i mogę mieć to. Nie można mieć dwie rzeczy na raz. Nie można mieć dwie królestwa na raz. Nie można pić do kielichy Jezusa i kielichy demony. Nie można robić takich rzeczy. A wielu ludzi robią tak. O, byłem w takiej religii, ale jest już znamy prawdę, a jeszcze wraca tam. To zabije samemu. O, ja byłem na wschodu, nie wiemy czy wschodu, czy w nocy. Co było tam, co widziałem tam, o tak, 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 ale wiemy, ale takie jak też modlę się w takiej energii i robi, nie wiemy robić, jakie ludzie robią poznaczki tutaj robią, teraz jak ja modlę się. Kochana, nie robi takich rzeczy. Skupi się teraz na Pana Jezusa Chrystusa. Jezus powoła Ciebie, żeby manifestować Jego moc w Twojego życiu. Jesteśmy gotowi jako dzieci Boże, żeby iść naprzód i doświadczyć Jezusa i Jego mocy. Wszędzie, który jesteście ten poranek, Słowo Bożego mówi, idź i więcej nie robi grzech. Mieliśmy wspaniałe czasy w piątek. Nie wiemy, ludzi, którzy byli z nami, dziękuję, że byliście z nami online. Online ostatni raz, nie wiemy, co się stało tam. Zgubiliśmy was. Wszyscy myślę, że zgubiliście pierwszy nam, bo nie wiemy, co było tam. A osoba, która była w pokoju, przyszła na modlitwę i była zmiana. Ale kochana, to było bardzo wspaniałe, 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 dobre czasy. Dziękuję za każdą osobę, która była w piątek na to uwolnienie konferencja. Czy ludzie chcieli jeszcze raz robić takie konferencje? Czy chcieliście robić taką konferencję niedługo jeszcze raz? Takie usługi jeszcze raz? O, to było dobre, to było dobre, to było wspaniałe czasy. I mamy wiarę, że też Bóg dotykał was, Duch Święty dotykał was, Duch Święty dotykał was. Nie było głosu, a potem obraz, okej. Zniki pastorze, okej. Myśli, że, aha. Myśli, że tak, było takie trochę te problemy, bo tak, ale tak, następny raz widzieliśmy, co będziemy zrobić. Będziemy robić coś innego następnym razem, ale to okej, ludzie mówią tutaj, okej, zobaczymy komentarze tutaj. Ewelina powiedziała, mama Sabina mówi witam, Aga mówi witajcie, witajcie, to żona, Asha Kingle mówi dzień dobry, Asha Kingle mówi poproszę kochani, modlę się o pracę dla Renacki. Okej, Renacki, który Renacki Ciebie, pracę w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże, dziękuję za pracę dla Renata w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Bóg jest dobry. Pozdrawiam z Sycylii. O, kto jest w Sycylii tam? O, nie było głosu. Okej. Natalia, błogosławię Ciebie, dobroć miłości, błogosławię Ciebie. Czy myślisz mieć ten taki rodzaj konferencja? Marta mówi tak. O, tak. Ewelina mówi tak. O, Marta mówi, że jest potrzebne. Mama Sabina mówi, że tak. Hey, Joyce, God bless you. Good afternoon. Ale to było wspaniałe, ale to było wspaniałe. O, Bóg jest dobry, tak, bardzo. Asia Kingle mówi. Okej, Bóg jest dobry, Bóg jest dobry. Agnieszka mówi, witajcie, kochani, amen. To Bóg jest dobry, Bóg jest dobry. I to był bardzo wspaniały czas. I to będziemy, modlimy się, słyszymy Ducha Świętego, jak On prowadzi nam i będziemy mieć to czas i będzie bardzo wspaniałe. Będzie bardzo wspaniałe i będziemy mieć takie dobre czasy razem z was i to będzie czasy, które będziemy pozwolić, aby Duch Święty manifestował Jego moc pośród nas. I zachęcam was, jak i dzieci Boże, aby każdy z was wierzyli w Pana Jezusa Chrystusa. Kontynuować w modlitwa, kontynuować w Słowo Bożego. Mieliśmy chrzest w sobotę, mega dobry czas. Gratulacje dla każdej osoby, która była ochrzczona. Modlimy się o te ludzi, aby nie wracali do grzechu i pojechali naprzód. Rozumiesz, że to decyzja, którą robił, nie było dla nikogo. Ty sama powiedziała do twojego usta, nie byłeś zmuszony, wierzyć w Jezusa Chrystusa. Kochana, idź naprzód. Pozwól, aby łaska Jezusa Chrystusa manifestowała w twojego życia. Jedna osoba powiedziała, że po chrzest zawsze jest trudny. Nie ma Pisma Świętego, nie ma wersetu, który mówi, że po chrzest będzie trudny. Jeden rzecz jest, że osoba, która umarła i zmartwychwstanie z Jezusa Chrystusa, zaczyna nowe życie z Chrystusem. Jesteście napełnieni z Bożej łaska, Bożej miłości, Bożej mocy, idzie naprzód i manifestować Boże zwycięstwo i dotyka innych ludzi dla Królestwa Bożego. Modlę się o każdą osobę, która była ochrzczona i modlę się o tych ludzi, którzy jeszcze nie są ochrzczone, że niedługo będzie Twoje chrzest w imieniu Jezusa Chrystusa. Bóg jest dobry i wspaniały. Jezus mówi tutaj, kto między was nie ma grzechu? Ja nie mówię, że wy jesteście grzesznikami. Każdy z nas tutaj jest oświęcony przez Jezusa Chrystusa. I Jezus powiedział, że On dawał nam zdolność uczestniczyć w dziedzictwa święte. To już jesteśmy święci, mamy to dziedzictwo w naszego życia. Ale teraz nie mamy powołania potępiać innych ludzi. Nie mamy powołania robić innych ludzi czuli potępione, bo Jezus powiedział, nawet ja nie potępiam ciebie. A Jezus ma odpowiedź, mówi, idź, a więcej nie robi grzechy. To idziemy jak dzieci Bożego, nie życie w grzechy.
Idź i życie, życie, które chwali naszego Pana Jezusa Chrystusa. Kochamy Was, błogosławię Was i do zobaczenia, do zobaczenia, do zobaczenia. Jezus jest dobry, Jezus jest Panem, Jezus panuje naszego życia, On jest wielki. Dziękuję, kochani, jesteście dobry, kochamy Was i do zobaczenia, do zobaczenia. Bóg jest dobry, Bóg jest wielki, On jest wspaniały. Błogosławię każdy z Was i ogłaszamy, że Jezus Chrystus jest Panem, teraz i na zawsze. Amen. Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały. Błogosławię, błogosławię Was, błogosławię Was, błogosławię Was, błogosławię każdy z Was w imieniu Jezusa Chrystusa. Błogosławię każdy z Was, ogłaszamy Boże błogosławieństwo waszego domu, waszego rodziny i każdej rzeczy, którą robicie. Czy Renata jest z nami tutaj, która potrzebuje pracy? Modlimy się, aby Bóg dawał Ciebie to pracę, Renata, w imieniu Jezusa Chrystusa i każda osoba, która potrzebuje pracy, przyjmować teraz i na zawsze w imieniu Jezusa Chrystusa. Bóg jest dobry. Miałem trochę taki pomysł, żeby czasami musimy robić taki, żeby ludzie dołączyli przez to Zoom i czasami nie będziemy mieć Facebooka i mamy tylko Zoom i każda osoba tam możemy mieć rozmowę, rozmawiać i idzie naprzód i to będzie bardzo wspaniałe. Bóg jest dobry, przygotujemy nabożeństwo pytania i odpowiedź. Jeżeli masz pytania, kochana, pisać twojego pytania, przygotować pytania, które może być masz w twojego życia duchowego i potrzebuje odpowiedź. Niedługo będziemy zrobić to w kościele. Ja będę siedzieć i odpowiadać na wszystkie waszego pytania. Bóg jest dobry, Bóg jest wielki, kochamy was i dziękuję każdy z was. Błogosławię was, kochane. Do zobaczenia, do zobaczenia, do zobaczenia. Bóg jest dobry, Bóg jest wielki, Bóg jest wspaniały. Miłego dnia i do zobaczenia jutro. Ostatnia rzecz, jeżeli chcesz nagrywać twojego świadectwo razem z nami, kochany, możesz napisać do mnie dzisiaj albo rozmawiać ze mną, pisać o to świadectwo. Jesteśmy w kościele dzisiaj, jutro i środa. Nagrywamy świadectwo. Robi to dla chwały Jezusa Chrystusa. Przed koniec ten miesiąc robi to i aby mieli twojego świadectwo. Bóg jest dobry. Kochamy was w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.